Czy zajmujesz się rejestracją operacji produkcyjnych na hali i chciałbyś śledzić na bieżąco postęp stanu produkcji, analizować i eliminować problemy jakościowe, optymalizować wykorzystanie zasobów i skracać czas przestojów? Jeżeli tak, to kolejny odcinek z cyklu Kliknij to z enova trzysta sześćdziesiąt pięć, w którym zaprezentuję działanie panelu meldunkowego, jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Załóżmy scenariusz, w którym firma produkuje pewne wyroby i w tym celu wystawia kilka zleceń produkcyjnych. Uruchomienie zlecenia oczywiście wiąże się z zapewnieniem zasobów materiałowych, maszyn i urządzeń, czy też zasobów ludzkich, które są potrzebne do wykonania operacji. Dla danego zlecenia możemy wygenerować papierowy przewodnik, który przechodzi wraz z partią pomiędzy stanowiskami produkcyjnymi, lub też możemy wygenerować stanowiskową kartę pracy z planu pracy zasobów na dany dzień dla danego pracownika lub maszyny. Zalogujmy się teraz do panelu. Na początku musimy zeskanować kod pracownika, który będzie składał meldunek produkcyjny. Może to być kod Q R lub kod kreskowy zeskanowany przez czytnik kodów. Po prawidłowym zeskanowaniu przechodzimy do okna funkcji. Zacznijmy od Raportuj, czyli właściwego okna do składania meldunków. Jednym z założeń naszego panelu meldunkowego było to, aby każdy z pracowników produkcyjnych nie miał problemów z jego obsługą. Dlatego wprowadziliśmy dodatkowy interfejs wprowadzania danych, czyli klawiaturę ekranową oraz czytnik kodów kreskowych i Q R. Zeskanujmy z przewodnika produkcyjnego pierwszą operację. W oknie raportowania wczytały się dane dotyczące nazwy operacji, zlecenia, meldowanego towaru, ilości już wykonanej oraz ilości do zameldowania. Operację można wybrać również z listy dostępnych operacji do wykonania pod przyciskiem Operacje po prawej stronie okna raportowania. Dzięki temu wydruk przewodników produkcyjnych nie jest koniecznością. Po lewej stronie meldunku uaktywniły się przyciski, pod którymi znajdują się dane związane z meldunkiem. Przejdźmy zatem do pierwszego z nich, czyli do materiałów. W oknie szczegółów materiałów znajdziemy informacje o ilości planowanego rozchodu do operacji oraz magazyn, z jakiego surowiec lub też półprodukt ma zostać pobrany. Dajemy możliwość modyfikacji pozycji materiałowych. Możemy zmienić ilość, magazyn, jednostkę. Możemy usunąć pozycję materiałową lub też dodać inną pozycję, skanując jej kod kreskowy lub Q R.
Do wskazanej pozycji materiałowej możliwe jest wskazanie dostaw, z których materiał ma być pobrany. I przejdźmy do następnych składników meldunku. W oknie odpadów znajdziemy informację, jakie odpady zostaną zaewidencjonowane po zameldowaniu operacji i mamy tutaj możliwość wskazania jego towaru odpadu, ilości oraz na jaki magazyn zostanie przyjęty. Następnie przejdźmy do zasobów. W tym oknie znajdują się wszystkie zdefiniowane zasoby, które zostały przewidziane do wykonania operacji. I tutaj warto zwrócić uwagę, że dla każdego zasobu podpowiada się domyślny czas realizacji operacji, który można skorygować na realny czas wykonania operacji przez maszynę czy pracownika. Bo w przypadku ewidencji kosztów rzeczywistych na produkcji to pole ma bardzo ważne znaczenie, ponieważ na podstawie stawki oraz zarejestrowanego czasu wyliczany jest składnik kosztu rzeczywistego. Kolejnym oknem są koszty dodatkowe meldunku. Okno przedstawia dodatkowe koszty, jakie można zaewidencjonować w ramach składanego meldunku. Są to dodatkowe koszty urealniające, wycena magazynowa półproduktu lub wyrobu gotowego i mogą to być na przykład koszty obsługi kooperacji. Następnie przechodząc do okna meldowanych wyrobów, wyświetlona zostanie lista produktów lub półproduktów, które powstały w wyniku wykonania operacji. W tym oknie możliwa jest edycja zawartości listy wyrobów oraz ilości, jaka ma zostać przyjęta na wskazany magazyn. I w ostatnim oknie znajdują się załączniki. W oknie mogą znajdować się dołączone dokumenty powiązane ze zleceniem, technologią, zasobami lub towarami, które wyświetlane są w formatach P D F, P N G czy też J P G. To, z których miejsc załączniki mogą być dostępne w panelu meldunkowym, zależy od konfiguracji. Wróćmy do głównego okna raportowania meldunku i tu należy wybrać Raportuj. Tak zarejestrowany meldunek produkcyjny możemy przeglądać w module produkcji zaawansowanej w menu rejestracji produkcji. W ramach składanych meldunków system umożliwia automatyczny obrót magazynowy w postaci dokumentów rozchodu materiałów oraz przychodu odpadów i wyrobów gotowych. Każdy złożony meldunek możemy edytować, analizować i porównywać czasy wykonania operacji, koszty meldunków, czy porównywać planowane i rzeczywiste koszty wytworzenia. Zbieranie danych z produkcji jest podstawą do dalszej optymalizacji procesu produkcyjnego.
I teraz wracając do panelu meldunkowego i jego funkcji, pod kafelkiem realizacje pracownik produkcji ma dostęp do podglądu swoich zarejestrowanych meldunków produkcyjnych. W ramach funkcji podglądu dokumentacji możemy przeglądać pliki, dokumenty, rysunki techniczne, złożeniowe, instrukcje lub procedury, które zostały powiązane ze zleceniem produkcyjnym. I funkcjonalność ta może stanowić podgląd dokumentacji warsztatowej do wykonania operacji produkcyjnej. Systemy M E S i systemy E R P są nieodłącznym elementem systemów zarządzania produkcją. Dzięki nim przedsiębiorstwa mogą szybciej podejmować decyzje na skutek informacji, które spływają online bezpośrednio z hali produkcyjnej. Podsumowując, zaletami wdrożenia panelu meldunkowego są między innymi bieżąca ewidencja rejestracji czasu pracy na produkcji, możliwość identyfikacji wąskich gardeł w procesie produkcyjnym, skrócenie czasu potrzebnego do rejestracji operacji dzięki panelom meldunkowym na produkcji oraz baza danych pod wskaźniki produkcyjne dla systemów B I. I to już wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że znasz już możliwości panelu meldunkowego, a jeżeli jesteś ciekawy kolejnych możliwości systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć, kliknij subskrybuj, by żadne wideo Cię nie ominęło. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!